Drogie Blawo, koledzy z przedszkola próbują mi wmówić, że sok z gumi jagód naprawdę istnieje. Piotruś.
Mm, tak, Piotrusiu. Sok z gumi jagód istnieje, naprawdę. Występują teraz pod nazwą Denaturat.
No, czeku głupi ty jesteś, a jak on tego spróbuje?
Ja piję co rano, jest okej, nie?
Włączone niskie ceny.
Włączone niskie ceny. Włączone niskie ceny. Media Expert. Włączamy niskie ceny.
Dziś w klubie będzie bang. Ej, dziś w klubie będzie bang. Dziś w klubie będzie bang. Ej.
Więcej niż jedno zwierzę to.
Lama.
Chodź na kolana i nie mów, że nie wypada. No chodź na kolana i nie mów, że nie wypada. Chodź na kolana i nie mów, że nie wypada. No chodź na kolana i nie mów, że nie wypada.
Pewnie niepełnoletnia, co?
No, na pewno nie.
A inni chłopcy, silni jak słonie, każdy gra w piłkę lepiej niż Boniek.
Dlaczego Jasio wciąż mizernieje? Bo to głuptasek witamin nie je.
Witaminki, witaminki, dla chłopczyka i dziewczynki.
Halo, halo, mobilki, tu Stanisław. Ja się właśnie włączam do ruchu, także gdyby ktoś coś potrzebował, to już jestem.
Cześć Stasiu, powodzonka, przyczepności dla ciebie.
Bajo.
Bajo.
Weźmie pan do Kostrzyna? No nie ma problemu, pani wsiada.
thirty minutes later.
A ty, Radziu, chyba musisz być skinheadem, co? Takie długie włosy masz.
Nie, panie Stanisławie, ja jestem hipisem.
Wy się żeńcie z kim chcecie, tylko dzieci nie adoptujcie.
Jesteś zwęglona, mówię ci, choćbym cię skrobał przez trzydzieści dni. Nie dotrę do ciebie, mówię ci, bo jesteś zwęglona. Jesteś zwęglona.
Na fanpage'u udzielam się codziennie, codziennie kilka razy, staram się być bardzo blisko moich fanów i odbiorców.
Thirty minutes later.
No, jeśli chodzi o liczby, no to jest tam sto siedemdziesiąt tysięcy, co jest, co jest mega fajną opcją. Ale tak jak mówię, no nie byłoby tych, tej, tej liczby chyba, gdybym po prostu nie, nie udzielał się tam szczerze. Nie to, że udaję, że dobra, teraz wstawię post, coś tam, żeby, żeby komuś tam podlizać dupę, tylko serio, szczerze to, co robię, wrzucam. Ym, przeważnie są to w ogóle bezsensowne jakieś tam posty, co robiłem, co, co spotkałem na swojej drodze. No ale to ludzie lubią i ja to lubię, no i na tym to polega.
Thirty years later.
Ja w tym czasie przeważnie ogarniam się i dopiero do nich wychodzę, bo po koncercie wiadomo, tam kilka spraw trzeba załatwić. No i na przykład <laughs> wracam i widzę, jak moje buty są całowane przez, przez moich fanów.
Czy twoja dziewczyna, ona wie, że łapiesz za pupę inne dziewczyny? Czy twoja dziewczyna, ona wie, że łapiesz za pupę inne dziewczyny?
Nie.
To się zdziwi, zdziwi, zdziwi.
Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się. One lubią to, jak się złapię za tyłek. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Dziewczynom podobam się. I każda by chciała ze mną być.
시간이 흘러가도.